Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na Waszą prośbę, czy on, ona od Ciebie odejdzie. Moi drodzy, oczywiście to jest czytanie na rok czasu, więcej tutaj nie będziemy podpatrywać, bo im dalej się pyta ponad rok czasu karty, tym po prostu energie się nie utrzymują, bo to jest jednak za odległy czas. Natomiast do roku czasu jest to takie optimum, gdzie rzeczywiście możemy dawać pytanie kartą i są mniejsze szanse na to, że coś się zmieni w energii. Znaczy wiecie, zawsze może się coś zmienić, tak? Pamiętajcie, że na energię wpływają różne rzeczy. To, co Wy zrobicie, to, co zrobi ta osoba, która też w czytaniu bierze udział, to, co na przykład czynniki zewnętrzne zrobią względem Was, więc czy tam osoby trzecie. Więc wiecie, generalnie tutaj powiem szczerze, że energia może zmienić się zawsze. Natomiast do roku czasu jest to takie optimum, które rzeczywiście jak gdyby utrzymuje się, tak? Zazwyczaj w większości przypadków do roku czasu to się utrzymuje. Pamiętajcie też, że to jest czytanie ogólne, więc jeżeli macie bardzo indywidualną sprawę, no to tak naprawdę tylko czytanie prywatne pokaże Ci z Twoich energii, z Twojej daty urodzenia, czy tak naprawdę ta osoba odejdzie, czy nie. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, wybierzcie teraz swoją opcję. Macie tutaj 3 karty wyboru, po 3 karty do każdej opcji, więc sprawiedliwie. No i teraz prosiłabym Was, żebyście w miarę szybko wybrali swoją opcję z tych trzech. Dobrze, moi drodzy, żeby za długo nie było, bo to naprawdę 3 sekundy powinny być. Grupa numer 1 to jest Wasza karta. Patrzymy, czy on odejdzie, czy on nie odejdzie, czy tam ona, tak, bo ja już tutaj tak się wypowiadam w jedną stronę, a równie dobrze to może pytać mężczyzna o partnerkę. Moi drodzy, szóstka ziemi, król ognia i dziewiątka powietrza. Nie, uważam, że tutaj on, ona nie odejdzie. Dlaczego? Dlatego, że wybronicie się. Jakby to nie brzmiało, uważam, że tutaj będzie pozytywny zwrot akcji i tak naprawdę będzie zażegnany albo jakiś kryzys, albo wyjdziecie z jakichś problemów, które na przykład pchały Was w stronę degradacji tego związku. Powiem tak, tutaj możecie mieć problem z równowagą w dawaniu i braniu w tej relacji, czyli ktoś może się więcej starać niż druga osoba, albo ta druga osoba w ogóle się nie stara, bo tutaj może być taki wydźwięk między Wami. Jedna osoba się stara bardzo, druga w ogóle, albo jedna się stara mało, a druga o wiele więcej.
Więc generalnie tutaj, wiecie, to jest wasza, można powiedzieć, pięta achillesowa w waszej relacji i tak naprawdę trzeba to uśrodkować, wypośrodkować, dlatego że zawsze słowo, nie słowo klucz, tylko złoty środek do tego, żeby relacja była utrzymana i się nie rozeszła, to jest równowaga w dawaniu i braniu. My tutaj oczywiście przyrównujemy to do związków, ale wiadomo, że tyczy się to każdej relacji na każdej płaszczyźnie. Koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra. Zawsze to jest równowaga w dawaniu i braniu. Daje możliwość, żeby dwie osoby tak naprawdę mogły razem tworzyć relację wartościową, prawidłową i długotrwałą. Więc moi drodzy, tutaj musicie na to zwrócić uwagę. Król Ognia mówi też o tym, że między wami być może jest rutyna. Wdarła się rutyna, która tak naprawdę jest bardzo normalnym zjawiskiem przy długoletnich relacjach, dlatego że większość związków po jakimś dłuższym okresie bycia ze sobą zmaga się z rutyną. Moi drodzy, rutyna to jest nic innego jak energia zastała, która jest zbita i zastała, tak jak powiedziałam. I żeby ją jak gdyby żeby z nią wygrać, to trzeba wprowadzić nowe rzeczy i energia nowych rzeczy rozprasza tą energię zastałą, która tak naprawdę jest tą rutyną. Więc moi drodzy, nowo wprowadzane rzeczy między ludzi albo inaczej robione rzeczy. I wtedy tak naprawdę napływ tej nowej energii z tych rzeczy wpływa na energię zastałą i ją rozbija. Więc jest jak gdyby możliwość poradzenia sobie z rutyną, prawda? Natomiast trzeba coś w tym kierunku robić, no nic samo się nie zadzieje i też nie ma co czekać na ostatni, jak to się mówi, dzwonek, tylko w momencie, kiedy takie rzeczy mają miejsce, od razu wprowadzać te jak gdyby środki bezpieczeństwa, już to tak nazwijmy. Ale jeżeli sobie z tym poradzicie, to tutaj nie będzie odejścia. Ja uważam, że tutaj odejścia nie będzie. I teraz tak, powiem Wam jedno. Teraz jest scenariusz dla osób, które przeżyły zdradę i wybaczyły i idą dalej, tak? Czyli jeżeli jedno z Was ma kochankę, kochanka i tak naprawdę boicie się, że wybierze tą kochankę, kochanka. Więc powiem Wam tak, patrząc na te karty i na ten układ, to jest powiedziane, że ten romans zakończy ta osoba i tak naprawdę wróci do stałego partnera, czyli rozumiem, że do Was. Natomiast romans wybaczony będzie uleczony, znaczy inaczej, sytuacja wybaczonego romansu będzie uleczona, natomiast jeżeli ktoś ma tutaj i partnerkę stałą, i ten romans, to romans będzie zakończony na rzecz stabilnej relacji. Ale to mówię, wiecie, to są specyficzne przekazy dla niektórych, więc tak naprawdę ci, co mają taką sytuację, będą tutaj wiedzieli, o czym ja mówię. Natomiast uważam, że do roku czasu grupa numer 1, osoby, które wybrały jedynkę, ich związki nie ulegną zakończeniu. Ta osoba nie odejdzie do roku czasu. Dwójka, to jest wasza druga grupa, patrzymy. A z ziemi piątka ognia i siódemka ognia. Tutaj troszkę inny rozkład, powiem Wam szczerze. Trochę bardziej przykry, dlatego że powiem Wam tak. Wasza osoba nie odejdzie. Wasza osoba nie odejdzie i tak naprawdę ten as ziemi nam to pokazuje. Ale dlaczego nie odejdzie? Dlatego, że są tutaj, nie chce zrezygnować z jakiejś stabilizacji w życiu, albo nie chce zrezygnować ze stabilizacji finansowej. Wiecie, jak to jest? Niekiedy człowiek nie chce na przykład wyjść z małżeństwa czy relacji stałej, dlatego że, znaczy z małżeństwa powiedzmy, nie chce wyjść dlatego, że związane są z tym różne sprawy sądowe, formalności, negatywne patrzenie przez rodzinę i tak dalej. A nieraz po prostu człowiek nie chce pozbyć się dorobku, który wraz z żoną czy z mężem po prostu gromadził. Więc powiem Wam szczerze, że ta osoba by odeszła w dużej ilości przypadków, Wasza osoba by już dawno odeszła, czy tam niedawno, ale odeszłaby, ale trzyma ją czynnik finansowy bądź stabilizacyjny. Więc powiem Wam szczerze, że tutaj osoba jest kalkulująca i po prostu wybiera to, co wedle siebie musi wybrać. Wiecie, piątka ognia mówi o tym, że z tego powodu w tej osobie może być konflikt wewnętrzny, który świadczy o tym, że ta osoba wie, że na przykład chciałaby być być może gdzie indziej, albo że miałaby odejść, ale nie odejdzie, szczególnie jeżeli macie małżeństwa. Tutaj to się do roku czasu nie rozpadnie. Siódemka ognia mówi też o tym, że no właśnie, przeszkody okolicznościowe, które nie, losowe, przepraszam, które nie będą dały tej osobie odejść. Czyli losowe, tak jak Wam mówię, ekonomiczne, finansowe, rodzinne, ostracyzm w rodzinie, że na przykład jeżeli są takie rodziny, że jeżeli mężczyzna chce odejść od żony, to cała rodzina na niego ze szczotką, prawda, lata. Więc wiecie, z widłami chciałam powiedzieć, nie ze szczotką, no ale może w niektórych rodzinach ze szczotką też latają. Więc wiecie, generalnie tutaj nie ma takiego łatwego odejścia. Tutaj sprawy formalno-techniczno-organizacyjne nie są, znaczy są do nieprzeskoczenia, jak to powiedzieć, są bardzo blokujące i do roku czasu na pewno tutaj nikt od nikogo nie odejdzie. Natomiast powiem Wam szczerze, że w większości Waszych przypadków po prostu tutaj trzyma ekonomia, finanse. Tylko wiecie co, teraz nie weźcie sobie tego za bardzo do siebie, bo na pewno nie wszystkie osoby, które dwójkę wybrały, są w takich sytuacjach, no bądźmy szczerzy. Bo na przykład, nie wiem, przyjdzie na czytanie do dwójki osoba, która po prostu z ciekawości chce spytać, tak? A ma w miarę normalną relację, tam nieraz się kłócą, nie kłócą, ale chce wysłuchać. A tu ja Wam mówię takie rzeczy, tak? Że osoba dawno już by była poza domem, już nie byłaby z Tobą, gdyby nie ekonomia, gdyby nie wspólne biznesy, interesy, wspólne, nie wiem, czynsze za mieszkanie i tak dalej. Moi drodzy, no nie, no to nie jest dla wszystkich, wiecie, nie podciągajcie pod siebie, bo sami sobie krzywdę robicie. A pamiętajcie, że czytanie jest zawsze 50 na 50 na kanale publicznym. Jeżeli interesuje Cię, czy on odejdzie, zapraszam na czytanie prywatne z Twojej daty urodzenia. A tutaj bierzesz na siebie odpowiedzialność słuchania tego czytania i do siebie przypisywania, dlatego że to jest czytanie dla ogółu, czyli tyle, ile jest osób subskrybujących, tyle osób może to słuchać, a tak naprawdę no nie wszyscy będą mieli taki obrót sprawy, no moi drodzy. Ale na ten moment w taki sposób mi się to pokazuje i tak naprawdę nie będzie odejścia do roku czasu, mimo że mogłoby być, bo ktoś by chciał, ale nie zrobi tego. Trójka. Czwórka ognia, księżyc, rydwan. Dla niektórych od razu informacja, że nawet jeżeli między Wami było źle albo gorzej, to niektórzy, powtarzam niektórzy, bo to jest naprawdę procentowo niewielka ilość, ale z przełożenia się pokazało, to mówię. Niektórzy zaczną, znaczy okaże się, że się spodziewają dziecka i to jak gdyby zmieni sytuację między Wami. Czyli jeżeli na przykład było źle, szliście w dół i tak dalej, to, że ktoś zajdzie w ciążę, może jak gdyby między Wami polepszyć sytuację. Tylko moi drodzy, ja wiem, że z psychologicznego punktu widzenia nie zawsze tak bywa, tak? Że mówią psychologowie, że pojawienie się dziecka wcale nie scala związku, który i tak ma się rozpaść. Ale ja tutaj nie mówię z poziomu psychologa, tylko z poziomu tego, co mi karty pokazały. W tych konkretnych naszych tutaj odczytach dla grupy numer 3 jest to jednoznacznie pokazane, że mogło się wszystko chylić ku dołowi, ale tutaj może niektórzy z Was, bo to naprawdę namiastka, mogą się dowiedzieć, że będzie ciąża, że dziecko w drodze i nagle zaczniecie się dogadywać, tak? No bo zmienią się okoliczności, zmienią się sytuację między Wami. Być może też ktoś dojrzeje przez tą sytuację. Wiecie, nieraz to, że ktoś się spodziewa dziecka, wpływa bardzo motywująco na człowieka. I niekiedy już może być tak, że ktoś, kto bardzo lajtowo podchodził do życia, pod wpływem tego, że nagle przyjdzie istotka na świat, zmienia się, totalnie się zmienia i dojrzewa w 3 sekundy. To są jakieś tam przypadki, wiadomo, ale takie rzeczy się zadziewają. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że nawet jeżeli tego dziecka by nie było, to ja tutaj nie widzę, żeby ktoś chciał odejść w ogóle. Nie widzę, żeby ktoś miał takie chęci, żeby ktoś wyrażał chęci, ten wasz partner, czy tam żona, mąż, żeby wyrażali chęci, żeby odejść. Tutaj powiem Wam szczerze, że nie. Możecie się kłócić, może być źle, bo księżyc też może o tym mówić. Mogą być jakieś obawy, lęki, możecie się nie dogadywać, ale tutaj nie widzę, żeby ten partner w ogóle planował, żeby gdzieś tam sobie poszedł, tak? Macie czwórkę ognia, macie rydwan. Tym bardziej, że przy takim rozkładzie, powiem Wam, to jest szansa na to, że możecie się dogadać i możecie naprawić tą relację, jeżeli w karcie księżyca wyjaśnicie sobie kwestię na poziomie głębokim, dojrzałym i tak dalej. Czyli jeżeli będzie taka rozmowa dojrzała, taka rzeczowa, oparta na faktach i konkretach, to możecie naprawdę polepszyć sytuację swojej relacji. Natomiast, moi drodzy, ja nie widzę, żeby tutaj ten partner w ogóle szykował się do odejścia. Nieraz, wiecie, nieraz na przykład padną takie słowa. Odchodzę, ja już się szykuję, już walizkę kupiłem i tak dalej. Ale wiecie, to co ludzie mówią, a to co w środku robią, to jest co innego. Tym bardziej, że niektórzy po prostu używają tych słów jako straszaki na drugą osobę, tak? Nie powinno tak być, bo to jest, wiecie, no szantaż emocjonalny, jakby nie było. No ale ludzie różnie, różnie reagują, różnie robią, no to to już nie oceniamy. Natomiast ja tutaj nie widzę, żeby do roku czasu miało być jakieś odejście kogokolwiek tutaj, bo to nie jest nawet planowane i brane pod uwagę. Co by osoba nie mówiła, co by nie pokazywała, to tutaj nie jest to nawet planowane w głowie, wiecie. Natomiast księżyc mówi tak, albo o tej ciąży, która może tutaj jak gdyby zaskoczyć i naprawić wszystko, znaczy naprawić, no wpłynie na to, że będzie lepiej po prostu, że inaczej spojrzycie na to, o co się kłócicie, albo na to, co się między wami dzieje, tak? Ale to nie chodzi o to, że dziecko jest jak gdyby lekiem na naprawę relacji, żebyście tego tak nie zrozumieli, bo tak nie jest. Wiecie, jak to bywa, że nieraz się ludziom wydaje, że znaczy nie mogą się dogadać i się pojawia dziecko i wydaje im się, że będzie fajnie i nieraz jest fajnie, przez 8 miesięcy, przez rok, a później i tak się rozchodzą. A nieraz jest tak, że od razu po prostu, mimo że dziecko się pojawia na świecie, ludzie się rozchodzą po miesiącu, po półtora. Więc wiecie, nie pomyślcie, że dziecko jest po prostu receptą na scalenie związku, bo nie do końca tak jest, prawda? Ja tutaj mówię, że nam tak akurat wyszło, ale nam wyszło do pojedynczych przypadków. To są indywidualne, pojedyncze, procentowo mało, ilościowo przypadki, gdzie akurat to się tak zbiegło, gdzie akurat tak karty to pokazały. Ale to nie jest tak, że we wszystkich przypadkach tak będzie, bo będzie tak w mniejszości, bądźcie świadomi. Ale tutaj, tak jak mówię, jeżeli księżyc nie jest ciążą, to księżyc mówi o tym, że macie między sobą niewyjaśnione kwestie, które są zamiecione pod dywan albo niewypowiedziane i przez to narastają pewne frustracje i takie jak gdyby niefajne sytuacje między wami. Gdybyście usiedli i pogadali na ten temat, wyjaśnili sobie kwestie, kawa na ławę, no to byłoby lepiej. W karcie Rydwana byłby potencjał na to, żeby tutaj naprawdę polepszyć sytuację między wami. Więc moi drodzy, to jest rozkład na Waszą prośbę. Jeżeli filmik się podobał, to oczywiście prosiłabym o łapki w górę i komentarze. I przypominam o kursie Tarota po promocyjnej cenie 199 zł za 5 lekcji, ale na temat tego kursu jest oddzielny filmik. Pozdrawiam, Oliana.